Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny morful, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Morphle, zamień się teraz w tyranozaura. Jeju, Morphle, to był bardzo głośny ryk. Wstawaj, Morphle, pobudka!
Jadą lody!
Czołem, panie lodziarzu! Może pan puścić firmową melodyjkę dla Morfla?
Oczywiście.
Daj loda!
Proszę, mój drogi.
Teraz musimy znaleźć tego magicznego pupilka, który tak cię uśpił. Czy pożyczy pan nam na chwilę swój magnetofonik, panie lodziarzu?
Bardzo chętnie.
Dziękuję. Spójrz, Morphle, zasnęło już pół miasta. To sprawka magicznego śpiocha. To wygląda bardzo groźnie. Trzeba zatrzymać te wiercenia, Morphle. W porządku, szukajmy dalej.
Trąbimy, Maksymilianie? Nie, Max! Co ty robisz? Ratunku! Na pomoc, ludzie!
Ojejku, Morphle, też zamień się szybko w słonia i zrób koledze pobudkowy prysznic.
Dzięki, Mila i Morphle.
No to szukajmy dalej. Morphle, a teraz zamień się w samolot.
To chyba nasz śpioszek. Zdaje się, że próbuje sobie znaleźć miejsce do snu. O nie, Morphle, obudź się! A, już wiem, co zrobię.
Jadą lody!
Uff, Morphle, zamień się w latające łóżko. Tym razem magiczny śpioch przyleci do nas, bo szuka tylko miejsca do spanka. Już się zbliża, Morphle.
Hurra!
Panie lustereczko, czy możemy zobaczyć, co dzieje się po drugiej stronie?
Oczywiście, Milo, zaraz wam pokażę.
O.
Lubię to, co po drugiej stronie.
Orfo!
Orphle?
Nie, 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 Morphle. Odłóż go z powrotem, proszę. On ma na imię Orphle. Pamiętajcie, że po drugiej stronie wszystko jest przeciwieństwem tego, co widzimy w waszym świecie. Dlatego jeśli ty, Morphle, jesteś przyjazny, to obawiam się, moi drodzy, że Orphle jest bardzo nieprzyjemny i tylko rozrabia.
Dobrze wiedzieć! Nie możemy pozwolić na to, żeby Orphle biegał po mieście i cały czas psocił. <laughs> Patrz, Morphle, Chroma daje znać, że chce się z nami pobawić.
Witaj, Morphle. Wszystko w porządku?
O, pan policjant Milusio.
O! O! Dlaczego to zrobiłeś?
<laughs>
Morphle! Nie możesz mnie tutaj tak zostawić!
O! Wydaje mi się, Morphle, że ktoś właśnie ma do ciebie sprawę.
Jednak wróciłeś. Ściągnij mnie w tej chwili.
O!
Dzięki. Wiesz, że nie lubię takich dowcipasków.
Dowcipasków?
To przecież ty, żartownisiu, wsadziłeś mnie przed chwilą na dach.
Ale Morphle cały czas się z nami bawił, nigdzie nie wychodził.
O nie! Szybko wciągnął mnie na dach, a potem się głośno zaśmiał. Jakoś tak. Ha, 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 ha!
O nie! To pewnie sprawka Orphle. Panie lustereczko, chcemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie. O nie! Orphle właśnie uciekł.
Ojej!
Musimy go natychmiast znaleźć.
Moje auto!
Co ty wyrabiasz, Morphle?
Morphle, próbujesz coś zbudować? Hej, dlaczego to zrobiłeś?
Morphle, to nie jest zabawne.
Tutaj jesteś! Młodzieńczy żart powinien być śmieszny. Morphle, w tej chwili oddaj mi samochód!
Ale Morphle tego nie zrobił!
Musimy się temu przyjrzeć. Zamień się w wyścigówkę.
A co z moim samochodem?
Morphle, natychmiast ściągnij nas na ziemię.
Ale jeśli ten tu to Morphle, to kim jest on?
Orphle!
Kto wygrywa?
I który jest prawdziwym Morphle?
Musimy mieć absolutną pewność, że Orphle już nigdy nie będzie mógł udawać Morphle. Chroma, pomaluj Orphle na zielono.
Orfo zielony?
Poczekaj, Morphle! Proszę cię, pomóż najpierw zejść Trojowi i April. Myślę, że to było nasze ostatnie spotkanie z Orphle.
<laughs>
<laughs> Dzięki wehikułowi czasu profesora Rashida nikt nas nie powstrzyma. <laughs>
Morphle, musimy to natychmiast przerwać! Zamień się prędziutko w dinozaura superbohatera! Proszę, tutaj nie będziesz mógł już niczego zniszczyć.
Nie ma mowy. Przecież to nie tak miało wyglądać.
<laughs> O!
Świetnie, Mila i Morphle. Gdy zbierzemy tu wszystkie dinozaury, będę mógł je przenieść do czasów prehistorycznych.
Szybko! Przenieś teraz Triceratopsa, Morphle!
<laughs> Chyba zapomnieliście o jednym dinozaurze. <laughs>
O nie! Morphle!
Szybko, do laboratorium. Dowiemy się, gdzie jest Morphle.
Znalazł się!
Na latające probówki. Trzymaj się, Morphle!
To powinno pomóc.
Cieszę się, że nic ci się nie stało. O, myślę, że opiekun zoo będzie potrzebował lekarza. Morphle, zamień się szybciutko w karetkę. Ze względu na kontuzję natychmiast odwieziemy pana do szpitala.
O, dziękuję, Mila.
O! Ojejku, wygląda na poważną kontuzję. Proszę ze mną.
O! O! Ta kanapka z pewnością nie jest zbyt świeża.
Dobrze się pan czuje, panie burmistrzu?
Przyznam, że bywało lepiej. Coś mi zaszkodziło.
Morphle, musimy prędko zabrać pana burmistrza do lekarza. Proszę cię, zamień się ponownie w karetkę.
On potrzebuje odpoczynku, więc proszę cię, żadnych figli podczas jazdy, mały. Niech no zgadnę, zielony z zazdrości?
Nieświeża kanapeczka.
Zapraszam, zaopiekuję się tobą.
<laughs> No dobra, wszyscy się chowacie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Znalazłam cię! <laughs> To była łatwizna.
Niestety nic nie poradzę. Wszystko mnie swędzi.
Morphle, myślę, że to dobry moment, abyś znów zamienił się w karetkę.
Okej!
I od tej chwili bardzo proszę uważać na zepsute jedzenie. O! To znowu oni. Dziś mam sporo pracy.
Naprawdę bardzo mnie swędzi.
Wszystko jasne. To mi wygląda na reakcję alergiczną. Chodź ze mną. Dam ci na to specjalną maść.
Wszystko z tobą w porządku, Morphle?
Bardzo boli! Nabiłem sobie guza!
Widzę, że pomoc przydałaby się naszemu pomocnikowi.
O! <laughs> Teraz już troszkę lepiej?
Tak!
<laughs> Cześć, Morphle. O, jak się dzisiaj czujesz?
Morphle czuje się dobrze. Psik! Psik! Psik!
O!
Psik!
Biedny Morphle. Wygląda na to, że jesteś chory. Aby poczuć się lepiej, potrzebujesz odpoczynku.
Morphle, nie martw się. Razem z tatusiem zaopiekujemy się tobą.
O.
O!
Dzień dobry, Mila.
Witaj, April.
Czy ty i Morphle zagracie ze mną?
Mogłabym z tobą się pobawić, ale Morphle jest chory i obiecałam, że się nim dzisiaj zajmę.
Morphle lepiej! Nie, psik!
Nie, Morphle. Żeby wydobrzeć, musisz poleżeć.
Ale!
Nie, Morphle. Idź się pobawić, Mila. Ja zajmę się Morphle.
Dziękuję, tatusiu. A ty sobie odpoczywaj, Morphle.
Papatki, Morphle.
A teraz, przyjacielu, mogę przeczytać ci bardzo ciekawą historię.
Morphle chce się pobawić z Milą! Morphle niedługo wróci! Mila! Gdzie jesteś, Mila?
Morphle na podwórku!
Cześć, Morphle. Wyzdrowiałeś już?
Morphle szuka!
Bardzo boję się myszy.
Morphle przeprasza!
Zostaw nas w spokoju, tygrysie. Już!
Zdrówko! Uff, moja szczęśliwa słomka znowu się przydała.
Mila, gdzie jesteś?
Morphle!
Mila!
A dlaczego nie leżysz w łóżku?
Morphle chce się bawić!
Przecież jesteś chory. Potrzebujesz odpoczynku. Morphle, wracajmy już do domu. Zostanę tam z tobą.
A psik! Ej, Morphle już wyzdrowiał!
O, Morphle, to wspaniale! A psik! O, o.
Spójrzcie, proszę. Mój najnowszy wynalazek potrafi zamienić każdego w misia przytulankę.
O!
Jaka jestem mięciutka!
Czyż to nie wspaniałe?
Morphle chce się pobawić z misiem Milą!
<laughs> Do widzenia, panie profesorze!
Pa, pa, Mila i Morphle. Ach, a teraz muszę znów się zamienić.
O nie! Nie mając rąk nie mogę obsługiwać pilota. <laughs> Słyszałeś, braciszku?
Tak, ja też uwielbiam misie przytulanki.
Cicho bądź. <laughs> Na świszczące probówki.
Mila jest misiem! Moją przytulanką!
O!
Złodzieje!
O! Ukradli profesorowi misiowego pilota!
O? O! Co u licha się tu dzieje?
Morphle, musimy ich jak najprędzej powstrzymać! Zamień się teraz w super szybkiego geparda! O, nie mając rąk nie mogę się trzymać! Czy możesz pomóc mi swoim ogonem? Świetnie! Ruszajmy!
O nie! Niedługo mam randkę. Wow! Może teraz ty mnie trochę ponosisz? <laughs> Nie pozwolę na to w moim mieście!
Niech się pan niczym nie przejmuje. Powstrzymamy złodziei.
O nie! Spójrz tam!
A co powiesz na błyskawiczną zmianę w małego misia przytulankę?
O, świetnie! Laser Działa tylko na ludzi.
O nie, ja też jestem misiem przytulanką.
O, naprawdę taki bardzo milusi z ciebie misiek.
Świetnie! Teraz bez problemu zamienimy wszystkie misie w ludzi. Zaczniemy od pana policjanta.
A, tak jest lepiej. Ale pewnie nie dla waszej dwójki.
O, przynajmniej w celi będę miał bardzo milutkiego misia przytulankę.